Dobra, elo ludzie, zaczynamy kolejny dzień mojego vlogowania, codziennego vlogowania. <sighs> Mega się przytyrałem, mega to był długi dzień dzisiaj w robocie i co, dopiero wyszedłem właśnie ze studia, kolorowaliśmy spot, który będziecie mogli sobie kiedyś zobaczyć, bo jest to zajebista marka i zajebisty spot, który zrobiliśmy. Jadę teraz odebrać Olę z biura, jedziemy <laughs> oczywiście znowu do naszego mieszkania na Mokotowie. Takie rzeczy, które wczoraj rozwaliliśmy, będziemy teraz znosić tutaj do auta. Będę musiał położyć fotele i pewnie jutro rano jakoś będziemy to podrzucać do... na wywóz gabarytów. Nie wiem, jak to nazwać, ale są takie miejsca, że takie rzeczy mogę oddać.
Mam minę? Normalnie? Ale tak normalnie?
No. Otwieraj chatę, bo trzeba dużo rzeczy znieść i wynieść. Codziennie praktycznie.
Jezu, jak tu pusto!
Jak przestronnie, co?
Ja pierdolę!
Ale się przestronnie to zrobiło, ludzie. Ja jebę. A nie, echo jest.
Ejo. Dostałam od Karoli bransoletkę przyjaźni.
Nie wiem, tęskniła strasznie za tobą.
To tak powiedziałam?
Tak.
Te ręce i te drugie za kamerą podniosły tyle rzeczy i wywio- wniosły je do samochodu, że samochód stoi na takiej glebie, takiej. I będziemy jutro to wywozić na Wilanów. Na Wilanowie się wywozi śmieci. Żartowałam, po prostu tam jest wywóz śmieci.
No ogólnie ten pokój był zawalony.
A teraz jest zawalony tylko trochę.
Trochę mniej.
Tak, ale i tak jest dużo mniej.
No. To wywalimy, to zabierze Krzysiu. Dobra ludzie, muszę wam pokazać, jak zapakowaliśmy furę, bo jest na takiej glebie i tyle rzeczy do niej wsadziliśmy, że się zdziwicie, jak pakowne jest nasze B M W. Dobra, najpierw to pokażę. Patrzcie, jaka jest gleba. Nie da się być bardziej na glebie. Tak jest zapakowana betunia. Czemu biedna, no? Po to została stworzona, żeby przewozić, no. Boże ludzie. Dawno nie byłem taki zmęczony, jak jestem dzisiaj. Nie mam siły na nic. Ola, co powiesz ciekawego?
Ja? Ja mam powera.
Masz powera?
Ja się nastawiam po prostu, że jest jeszcze dużo dnia przede mną.
Godzina dwudziesta, dużo dnia przed Olą.
Tak, jeszcze dużo dnia przede mną, ja dzisiaj pojeżdżę na rowerku, zrobię trening, bo dzisiaj nie miałam zegarka, mi nie liczyło kalorii spalonych, a dużo kalorii spaliłam i tak myślę, ale tak czy inaczej zrobię trening jeszcze. Idę do Złotych yy, kupić sobie rzeczy na śniadanie.
Ja idę do wanny i będę montował film z Lizbony, będę robił okładkę do siedliska ogródek, więc dwa filmy, które będą wjeżdżały na kanał, plus zacznę montować już moje codzienne vlogi.
A wiecie, co ja wam powiem? To są te dwa lata różnicy. Ja jestem młoda dupa, która ma pełno energii.
A on, wiecie, stary dziad.
Ta, stary dziad, który nie ma siły, a i tak zapierdala.
No ale ja nie narzekam, że jestem zmęczona. A Rupert w tle tam jest najmłodszy i sobie robi...
Wiesz co, dobra. Kończę tego vloga, bo takie głupoty gada.
A, nie kończ!
Jak widać, ja montuję tutaj film. Czekam na Olę, bo kąpię się i myję głowę. Tutaj przyszła nam pyszna pizza z włoskiego strajku. Będziemy ją jeść. Będziemy też coś oglądać. I kończymy ten dzień. Elo!